Jakubie, wielkie gratulacje, mecz świąteczny, a u was zaangażowanie, energia, zespołowość, bloki, asysty, zbiórki. Jak oceniasz ten mecz, jak się po nim czujesz?
No tak, ta praca i w Wigilię, i w pierwszy dzień świąt. Przyszliśmy tutaj na trening, pusta hala, tylko my i trener, także cieszymy się, że to zaprocentowało i udało się dzisiaj wygrać.
Jak wytłumaczysz właśnie to takie pozytywne, dobre nastawienie, motywację, bo już od pierwszych minut, od pierwszej kwarty pokazaliście, kto dzisiaj będzie rządził.
A na pewno dobra energia na hali, kibice zapewnili fajną frekwencję, mimo tego, że jest to święto i gdzieś ta zwycięska ścieżka na pewno napędza nas do kolejnych zwycięstw.
Wiesz, jak wyglądają statystyki, na pewno byliście przygotowani na groźne rzuty trzypunktowe rywala, ale opowiedz w takim razie, co się stało dzisiaj z waszym zespołem, który nie jest z tego znany. Dzisiaj po prostu rozstrzelaliście Stal Ostrów.
No, graliśmy w tej hali już parę meczów w Eurocupie, nie udało nam się trafić za trzy. Wiedzieliśmy, że ta obręcz w końcu musi się odczarować i na nasze szczęście było to dzisiaj.
Dziękuję bardzo, raz jeszcze gratulacje.
Dziękuję.
Jakub Nizioł, wychowanek Śląska.